Szefowa polityki zagranicznej Unii Europejskiej Kaja Kallas poinformowała, że istnieje szerokie poparcie wśród państw członkowskich dla rozszerzenia wojskowej misji szkoleniowej bloku o działania w Ukrainie. Kallas wygłosiła te uwagi po spotkaniu ministrów obrony państw członkowskich w Kopenhadze. Posunięcie to miałoby służyć jako ewentualna gwarancja bezpieczeństwa dla powojennej Ukrainy w przypadku osiągnięcia zawieszenia broni z Rosją. Unia Europejska w listopadzie 2022 roku uruchomiła misję wsparcia wojskowego Unii Europejskiej dla Ukrainy. Od tego czasu w ramach mandatu przeszkoliła w różnych miejscach w Europie około 80 tysięcy ukraińskich żołnierzy. Zmiana mandatu misji wymagałaby jednomyślności wszystkich państw członkowskich. W proponowanym kształcie miałyby uczestniczyć 24 kraje Unii oraz Norwegia. Szefowa dyplomacji ujawniła jednak rozdźwięk pomiędzy jej członkami. Niektórzy opowiadają się za przedłużeniem mandatu po osiągnięciu zawieszenia broni, podczas gdy inni woleliby zaktualizować misję już teraz, aby mogła wejść w życie natychmiast po zakończeniu działań wojennych. Europejscy sojusznicy na czele z Francją i Wielką Brytanią pracują również nad utworzeniem sił wsparcia, w ramach których kilka europejskich oddziałów zostałoby rozmieszczonych w strefie bez kontaktu, jako dodatkowa warstwa bezpieczeństwa dla Ukrainy.